Cześć, witam Cię na kanale Wolf Expedition. Jestem Kacper, za kamerą Martyna.
Cześć.
Wróciliśmy na rzekę Radomkę, gdzie na wiosnę próbowaliśmy ją spłynąć, no ale jak oglądaliście naszą relację, nasze filmiki, no to niestety się nie udało. Przenoski nas wtedy pokonały, no ale mamy lato, jest też cieplej, przyjemniej i został nam ostatni etap, czyli startujemy z miejscowości Brzózy i kończymy w Ryczywole, które jest przed samym ujściem rzeki do Wisły. Także przed nami mniej więcej 16 km spływu. Nie będziemy się śpieszyć, bo z naszym tempem to zrobilibyśmy to naprawdę szybko. Tym bardziej, że na tym etapie nie czekają nas żadne przenoski, tylko spokojny, piękny spływik, tak jak zresztą widzicie, z malowniczymi widokami z rzeki. Także zapraszamy na rzekę.
Bardzo fajny odcinek rzeki. Na początku dużo meandruje, więc no, nie powiedziałbym, że jest nudnawo czy coś. Też dużo powalonych drzew, więc trzeba czytać rzekę, żeby gdzieś się, prawda, na nie nie powbijać. No i nie ugrzęznąć na niej.
Sporo płycizn, ale na razie nie wychodziliśmy z kajaka, dało się swobodnie przepłynąć.
Tak, ale wydaje mi się, że gdyby był troszeczkę wyższy poziom, może na wiosnę, tak jak my wtedy płynęliśmy, no to byłoby dużo lepiej, nie? No bo spływamy teraz z końcem, powiedzmy, lata, więc no jest jak jest, ale jest fajnie, woda jest czyściutka, fajna, przyjemna. Martyna mówi, że zimna.
Zimno. Nie będę dzisiaj wychodzić z kajaka.
No ja się popluskam, no ale to za chwilę, jak znajdziemy jakąś fajną plażynkę, jakaś będzie fajna plaża, no to wtedy sobie z niej skorzystamy. Fajnie się płynie. Pogoda też dobra, bo nie jest ani zimno, ani za gorąco, więc taka, powiem szczerze, idealna na kajaczek, bo mamy kilkanaście stopni. Wiaterek taki delikatny. No fajnie. Naprawdę jestem zadowolony, więc bardzo fajny spływ.
Pogoda taka szaro-jesienna.
Bym powiedział, że zbierająca się na deszcz, <clears throat> bo te chmury takie ciemne. Widziałem, że wieczorem może padać, ale no cóż. Oby nie padało, jak jesteśmy na rzece. A rzeka naprawdę fajna. Fajny teraz mieliśmy taki etap, jak widzieliście na przebitce, gdzie trzeba było przepłynąć pod powalonym drzewem. No i potem jeszcze na rzece był kolejny kawałeczek. Trzeba było się przez niego przepchnąć. Nurt jest szybki, więc się płynie naprawdę dobrze. Na rzece na razie nikogo nie spotykamy, bo wszystkie ekipy, które wypływały, czy to razem <clears throat> z nami, czy dalej, no to są za nami, więc jeszcze nikt nas nie dogonił.
I tak jak na sobotę i na tą rzekę to dosyć mało. Pogoda wystraszyła ludzi.
No na pewno, no. Każdy by chciał 30 stopni słoneczko, no ale wtedy patelnia jest i człowiek też jest zmęczony bardziej na rzece, no ale przyjemnie. <clears throat> Naprawdę fajnie.
Rzeka szybko płynie.
No, coraz bliżej do ujścia, więc przyspiesza. Mam nadzieję, że jeszcze zobaczymy jakieś fajne momenty. Zrobiliśmy sobie wcześniej przerwę na jednej z plaż i sobie trochę odpoczęliśmy. Ale jest cisza, spokój. Posłuchajcie tego.
Jesteśmy w miejscowości Chodków. Na przebitkach widzieliście właśnie drewnianą kładkę. Most w ubiegłym roku został rozebrany przez wojsko. No i oni tą kładkę postawili, ale właśnie trafiliśmy na taki etap, można powiedzieć, górski. Prawie biała woda. Tyle kamieni, więc to wszystko tutaj, prawda, się pieni. Fajny, fajny elemencik. No, bardzo urokliwa rzeczka, przyjemna. Miłe, można powiedzieć, takie zakończenie lata.
Jesteśmy na 11 kilometrze, więc około 4-5 jeszcze do mety.
No tak. On coś mówił, że 15,5, coś takiego jakby do mety, więc no, jeszcze kawałeczek. Dopłynęliśmy już do końca naszego spływu, miejscowość Ryczywół. Więc kończymy. Za nami prawie 16 km. Końcówka przyjemna, bo no, dość płytko się zaczęło robić, więc musieliśmy prawda, manewrować pomiędzy łachami, żeby dalej dobrze płynąć. Jeszcze na koniec widzieliście, złapałem przyjaciela w postaci jakiegoś kleszcza, który sobie powoli wędrował po mnie. Niestety to już będzie koniec dla niego życiowej wycieczki. A tobie jak się, Martyna, podobał spływ?
Bardzo przyjemnie. Mimo że taka jesienna pogoda, to przyroda nadal jest letnia. Nie ma jeszcze jako takich oznak jesieni w przyrodzie. Było bardzo zielono. I płynęliśmy przez gęste lasy, rozległe łąki, plaże piaszczyste mijaliśmy, były wysokie szowary drzew, były takie wysokie klify. Urozmaicony krajobraz.
Chociaż sama końcówka, no to złapał nas taki kapuśniaczek, można powiedzieć, taki letni, bo zaczęło coś tak kropić, kropić, no to chwilę, jak widzieliście, popadało, popadało, no ale I to tyle, więc kończymy. To jest prawdopodobnie nasz ostatni spływ w tym roku, wspólny po rzekach, więc tyle.
W tym roku tylko Radomka.
Tak, tylko Radomka, niestety nie udało się innej rzeki zrobić.
<laughs>
Także miło nam było, że zostaliście z nami i widzimy się kolejnym razem. Na razie.
Pa, pa!